Siemaneczko ziomeczki, a w dzisiejszym odcinku gramy sobie kolejny odcinek z S G z KrEjZem.
Siemanko!
Tak, mamy słowerskie zegareczki, które pokazują graczy. I
Dobra, chodź już do tej tabeli, nie będziemy zbędnie przedłużać. Chodź.
lecę, lecę, lecę. Pędzę, pędzę, pieroga wędzę.
Może będzie Arena sześć dziewięć, tak jak wczoraj. Sorry, już mi, myślałem, że jest Arena sześć dziewięć, ale chodź na Arenę sześćdziesiąt cztery, bo ona też przypomina sześć dziewięć. Ona jest po prawej stronie, ale szybko, bo jest już...
Okej, dobra. O, stary, stary. Jesteś J P, J P, stary. Dobra, ja idę na grubego.
Ja też, ja też. Ja mam go ulepszonego.
Ja, ja chyba sobie też ulepszę grubego. A nie, teraz nie mogę.
A ile masz hajsu?
pięćset trzydzieści pięć, stary.
Czyli ci starczy też na ulepszenie.
Ale teraz nie mogę jeszcze. Pieruńskie.
No, możesz tam w menu.
Ej, teraz, teraz mnie słyszysz lepiej?
Dobra. Jakby co, to Filip jest wyciszony też jest w konfie, możesz się przywitać.
Dzień dobry.
Ale on ma szumy, więc jest zły i go kazaliśmy wyciszyć. Więc... Ej, ale mi się ściąga Saints Row cztery.
A mi nie, bo ja se kupuję. <laughs> Hehe.
I wrzucę odcinek.
A ja już mam. To będę grać bez was.
No tej, stary.
No dobrze, nie będę. Będę dobrym, małym murzynkiem. Pogram sobie, sobie w Minecraft dwa.
Ej, Erwin, gdzie jesteś? No, chodź.
Patrz co mam.
Ja nic nie mam, bo mi się klawiatura zbagowała.
Swagger, swag, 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 swag. Mam diaksa.
Chodź do tego domu, bo on fajnie wygląda. Taki śmieszny.
Okej.
Taki biedny. O nie, tam są ludzie. To chodź, uciekamy. Biegniesz za mną?
No.
Patrz, co tutaj jest.
Co jest?
Fabryka czegoś.
Fabryka czekolady. P, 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 p.
Tylko jak tutaj bić tej.
A ja, a wiesz, że stary dopiero mi się ten odcinek wrzuca? Ten, co właśnie nagraliśmy wczoraj.
A wiesz, że ja go nie wrzucam, bo on mi się miał wrzu- wrzucać. <gasps> Sorry! Tyle rzeczy w jednej skrzyni. Daj mi tą, ten napieprz.
Oh yeah!
Zacyganiłeś mi.
<laughs>
Zły Erwin.
Ej stary, mam charcoal, czy jakoś tak. Yy, dobra, to możemy zamknąć, bo nic tutaj fajnego.
Odsuń się, bo to są moje skrzynki.
Gdzie ty jesteś?
Nie powiem ci, bo mi zakosisz.
Ale epicko wygląda ten cztery.
No dobra, poczekaj na mnie tam.
Nie le... Nie, już lecę.
Chodź poskakać po tym, będzie chleb.
Wiem, będę tak.
Stary, chodź, chodź.
Nie, nie.
Skaczę po zbożu.
A, da się?
Tak.
O, stary, nice.
Wylatuję, ja mam już dziesięć. Wezmę tak z... nie wiem. Z szesnaście. Nie, z osiemnaście. Albo dobra, dwudzieści. Dobra.
Albo dobra, sześćdziesiąt dziewięć.
Nie da się tyle wziąć, bo wtedy już jest tak.
Tak.
Ej, lol, ty byłeś na tym górnym piętrze? Nic tu nie ma. <laughs> Ale tu nie ma też craftingu, żeby zrobić teraz ten chleb. Jest, ale fail. To chodź se.
Dobra, stary. Ja mam cake'a.
Nie wiem czemu, ale my mówimy do siebie stary. <laughs> Stary.
Stary.
Jakbyś był starym dziadem tej.
Ale tak jest fajnie, stary. No, taki wiesz, stary. Na przykład albo...
Stary. Ej! Skrzynka moja! Jest! Trzy ender perły! Ziom!
Oddawaj to. <laughs> Nie no, stary.
Nie?
E.
No weź połóż to ciasto!
Po, po, położyć?
Tak, bo ja nie mam głodu.
Serio, cały w szamuj. Ale grubas, ale grubas. Ja ciebie nie lubię.
A, a masz jeszcze drugie? <laughs>
<laughs> Mam.
Połóż! Nie no dobra, jak będę bardziej głodny. Nie, moja skrzynka, idź!
<laughs> Gdzie jest? A, serio. Ej, stary, tam są dwa goście. Szybko, stary, chodź. Tam jest dwóch.
Ja mam drewniany miecz, ziom.
A ja mam żelazną siekierkę.
O Jezus, uciekamy! Oni mają enchant żelazny. Uciekaj no!
O, stary.
Co ty robisz? Gonią cię! <laughs> Nie! Ja uciekam. Stary, ja ci nie pomagam. Uciekam. No Jezus, cofa mnie! Jaki ten serwer dziwny.
Ui, kurde, padłem.
A teraz... A nie!
Ty też?
Oni mnie klepią!
Ach.
O nie, ja ucieknę, ja ucieknę.
<laughs>
No jak mi się sprint wyłącza, to nie ucieknę. Dobra, ta runda to był jeden wielki fail.
Dawaj, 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 idziemy jeszcze jedną.
E, arena, arena siedemdziesiąt osiem.
Poczekaj, nie widzę.
Nie, no to jest ta sama mapa. Nie wchodź, nie wchodź.
Ja już szedłem.
Leave. No to ukośnik leave pisz.
Dobra. Dawaj, no.
Bo ta sama mapa będzie przynudzać.
Dawaj tam, tam po lewej.
Chodź.
E, którą? E, arena siedemnaście.
Czekaj, poczekaj, poczekaj.
To jest ta fajna mapa, dawaj! Dawaj, dawaj, dawaj!
Dobra.
Marsjanek sto! Ktoś się nazywał.
Ej, gdzie ty jesteś, stary? A, ty tam jesteś, okej. O, to jest...
Haha, <laughs> jestem daleko! <laughs> Daleko, daleko. Daleko, daleko jestem od ciebie. I dobrze, bo ciebie gonią ludzie, a mnie nie.
Ale nie dałeś mi tych pereł. Jak tak to by, jakbyś mi dał, to bym uciekł. <laughs> Oh yeah.
A ja nawet jednej tej perły nie użyłem, bo głupi nie pomyślałem. Jezus!
Co?
Jezus! Enchant łuk mam! Jezus! Ile ja zgarnąłem z tych skrzynek!
Ej, była ukryta skrzynka i nikt jej nie znalazł.
Ja zgarnąłem chyba z dwie skrzynki lub trzy. Dobra, stój, stary. No chodź! Ej, patrz.
Gdzie? A patrz, co ja mam.
Widzisz mnie? Dobra, ale ja mam dużo żarcia, chodź.
Ta? A ja mam sześć cooked fishów. <laughs> Cooked fish, cooked fish, motherfucker, cooked fish. Poczekaj, bo...
Jezus, piecyk, nie! Piecyki są złe.
Pułapka może być.
Chodź, uciekaj.
Idę.
Nie, tu jest typ, on z łuku nawala, fucking shit.
I ma enchantowany na ten.
To uciekamy, chodź.
Ej, tutaj skrzynka jakaś. A nie, oprócz.
No nie no, ja ją wziąłem, chodź. Tam było, była kupa. Ja mam łuk zenchantowany na to odepchnięcie jakby, punch jeden, nie?
Ej, goni nas, goni nas, stary.
Wskakuj do okna.
No stary, pomóż mi.
Bijecie? No chodź tu! Człowieku! No Jezus, teraz mnie klepie!
Dawaj.
Mówi ci wskocz, to nie!
No i dawaj na niego. O, stary, da...
No to
udało mi się, udało mi się, stary.
sklepałeś go?
No patrz. Gonił ciebie, gdzie ty jesteś?
No jestem tu.
O, stary, ale mam ity.
Ej, daj mi jakieś itemy.
Dobra. Ej, mam flame jeden.
No biegnie następny, biegnie następny.
Gdzie jest? Dawaj, dawaj na niego.
Ja dodam zaraz tej. Mój kill!
Sklepany. Ej, ej, mam łuk flame jeden.
<laughs>
Chcesz miecz? Knockback? Kamienny?
Nie, nie, nie. Bez takich mi. Albo dobra, kamienny to jeszcze się przyjmie, nie? Eee, dobra, dobra, stary, wiesz jakie ja mam mity.
Łapkejka.
Ale dobrze, że ja znalazłem, zgarnąłem tego killa, bo za kilka odcineczków, jak będę miał dwa tysiące pięćset monet, to ziomeczki, ulepszamy grubego.
Ulepszę.
Poczekaj, chodź. Chodź, tam jest skrzyneczka, widzę. Bo ja widzę cię. Jezus, liany. Po co mi ten shit? Ej, chodź, jakie to jest wielkie pomieszczenie.
Gdzie się... Ja wiem. Yy, dobra.
Ender chest, po co tutaj Ender chest? Jak się go nie da otworzyć. Ej, ale to by było dobre Ender chest, nie?
No.
Wkładasz sobie diaksowe mieczyki do Ender chesta, potem...
Ej, chcesz żelazny miecz?
No!
Proszę. <laughs>
Ej, stary, ja mam dwa już takie. Trzy! To ja je sobie połączę, będą lepsze. Stary, będę mógł z nich nawalać.
Cztery, pięć. No to biorę ten. Ej, tutaj jakiś taki...
Będę z niego nawalał, dopóki mi się nie skończy. Ej, skrzynia! O, moja, moja! A.
Pieruński.
Swag, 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 swag.
Dawaj, chodź, chodź, chodź. Stary. Gdzie ty jesteś?
Ej, tam jest typ, tam jest typ, chodź!
Dawaj na niego, lecimy. Ma dziewięć serduszek.
Lecimy tutaj, lecimy tutaj, lecimy, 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 lecimy. Zabiłem!
O, sorry, sorry, sorry.
No. Odsuń się mi stąd. Moje rzeczy, nie? Nie twoje, nic tu nie jest twoje. Ty zakosiłeś to wszystko.
Nope.
No kurde, czekaj, bo wyrzucam fajne i... No nie, wyrzucam fajne itemki.
Masz Iron Sworda niepołączonego. To se weź, to se weź. Chcesz żelazne spodenki?
Tak.
Łap, łap, masz tutaj, jak coś wyrzucić, to będziesz miał. Dobra.
I poczekaj na mnie.
Okej.
Ej, patrz stary, co mam.
Okay. To co masz?
Gdzie są tu te spodnie? Okej, tutaj. Oh yeah. Patrz, jakie mam. Ej, no diaksa wyrzuciłeś, ty jesteś normalny.
Po co mi diaks?
<laughs>
A ty patyki wyrzuciłeś. Po co ci diaks bez patyków? <laughs> Dobra, chodź.
Dobra, walić diaksa. Ej, to nice, mam już dwóch zabitych graczy.
O, wziąłem diaksa.
Chcesz, że monetki się szybko zbierają.
<laughs> O nie, to robię.
Poczekaj, poczekaj, bo ja tutaj muszę ogarnąć.
Ile już masz kasy?
dwieście czterdzieści.
A ja mam pięćset sześćdziesiąt pięć.
No ale bo ty jeszcze nie ulepszyłeś grubego. Będziemy grubymi. Do końca życia.
Okej. I jeszcze dłużej. <laughs>
<laughs> Ej, no ale mi się ten miecz zaraz kończy tej.
Ty, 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 ty.
Ale farta mieliśmy, bo znaleźliśmy gościa, co miał dziesięć H P. <laughs> To z takimi przyzwoitymi itemami. Chodź na środek, co? Kto nam zabroni? No kto bogatemu zabroni, co?
Poczekaj, poczekaj, bo szukaj piorunów.
Blistar! Znalazłem Blistara! Pierwszy raz w życiu tej.
I co, i co, co dostałeś? Co tam jest?
Lol, mogę... Mogę wysadzić wszyscy! Wszystkich, ale to jest głupie, bo zabiera dwa serca.
To wysadź wszystkich.
Dobra.
Tylko mnie nie wysadzaj.
Ale ciebie też wysadzi.
Ale tak, wiesz, że wygrasz już to, czy co?
Czekaj, bo nie wiem, co mogę wziąć. Chyba nic nie mogę wziąć.
Weź mi...
Ex, Expman wziąłem. <laughs> Bo tylko to miałem odblokowane.
I co ci to dało?
Nie, ej, patrz! Tu są enchanty! Tu są enchanty, stary! <laughs>
<laughs> Ile masz expa?
dwanaście! Sharpness jeden mam! Nice! Ściągnę sobie na chwilę budki.
Ej, ej stary, zcheatowałem siekierę.
Blast Protection jeden. Jak?
Zobaczysz na odcinku, zcheatowałem siekierę. A nie, nie zcheatowałem, bo nie mogę nią chyba bić. Ile cię...
Protection jeden! No kurde!
Aha, tak.
Nic mi nie zadajesz.
To jest... A co mam, co ci mam w ręce?
Nic.
No, no, no to kurde.
Czekaj, wrzucę łuk.
Ty... Teraz.
Mam łuk Power jeden. Chcesz?
A ja mam, a ja wrze... No daj. A ja mam flame. O stary. O, dobra. Rzucił mi się odcinek. Dobra.
To czekamy na ziomków, prawda?
Ziomeczki. Czekamy na ziomków. Poczekaj, jak można tutaj połączyć?
Faun. Ale to można tylko w kowadle. Jak znajdziesz tu kowadło i mi będzie starczyło siedem leveli, to ci połączę. Ej, tam jest chyba kowadło gdzieś. Ej, to... Ej, czekaj, ukryta skrzynka. Ej, a chodź się, stary, skampić yy, gdzieś i jak ktoś wejdzie na spawna, to na niego wybiegamy i ma surprise, motherfucker. Ej, tu jest kowadło. No Jezus, ale się zbagowałem. Ile kosztuje?
trzynaście.
Jezus, ja mam siedem. No tej, ale lagi!
Ej, stary, wiesz co ja zrobiłem?
No ale tej zobaczysz na odcinku, jakie lagi są na tym serwerze.
<laughs> Ej, stary! Zcheatowałem łuk, teraz mam flame jeden i power jeden bez, bez enchanta zrobiłem. I jeszcze mam drugi łuk, ten sam. Łap.
Patrz, zcheatowałem ten. Miałem tylko jeden, nie? A teraz...
Jest power jeden.
No, power jeden, nie? A teraz mam jednego flame jeden i power jeden. I... A miałem tylko jednego.
No to ale co mi się dzieje?
Poczekaj, uderzę cię. No i co jest? Co jest?
Czekaj. No nadal, weź mnie walnij.
Ok.
Już nie!
A, a jak ciebie podpalę?
Nie waż się. No nie no!
Co ci jest?
Cepulku! Jem, jem koksa, jem koksa. Nie, to jest złote jabłko. A taki koks na S G.
Ta.
Dobra, to chodź się gdzieś skampić i czekamy na deathmatch. Ej, widzisz tam to coś dryfujące na wodzie?
A gdzie ty jesteś, stary, bo ja ciebie... A, dobra. Idę według kompa.
Ej, ty jesteś bez zbroi?
Jak to bez zbroi mam?
Mi pokazywało, że ty jesteś bez zbroi przez chwilę. Że jesteś gołym Erwinkiem.
O, oh yeah.
<laughs> Chodź na ten statek dryfujący.
Dawaj.
Ej, ale serio, prot jeden y, hełmik.
Ta?
I chyba prot jeden buty. Ja sobie zenchantowałem za to Expman. A ja sobie nie będę zbierał na odblokowanie tego Blitzstara, bo to jest bez sensu. Bo potem i tak znajdę Blitzstara raz na rok.
Ta. O, stary, skrzynka jest.
Co tu jest?
Trzy diaksy i dwa patyki.
To jasne.
Nie, no żartuję.
To kilof rób, kilof, kilof.
<laughs>
Ja bym kilof robił.
Tak. No nie, dałem ci, Blaneczko. Dar- teraz jest tam, gdzie go położyłaś. Idź, Blanka.
Ej, no ale...
Jest na dole, jest na dole. Jest na dole w kuchni.
Ej, chodź, chodź na tą wysepkę, będziemy stali na czubku.
Idź, Blanka. Weź sobie te słuchawki, okej? Bo ja mam takie inne, wiesz? Zamknij drzwi, okej? A ci je dam. Drzwi!
<laughs> Wygania siostry.
No i nie zamknęła. <laughs> O, dziękuję, Blaneczko.
Uuu. Ej, ale nam zrobiłem stare przejście. Chodź tutaj na screena. Nikt nas nie atakuje. To ja sobie wezmę mieczyk, patrz. Chodź, chodź tu. Tak z mieczykiem. Masz mieczyk? Czy jesteś zbyt biedny? No.
Mam nawet złoty mieczyk, kurde, luzaku.
<laughs> Ja mam złote buty na jacze, ty nie masz.
A ja latam, patrz.
<laughs> Też chcę. Dobra, patrzę do, za ile deathmatch. Za czterdzieści pięć sekund, stary! Żryj wszystko, co masz.
Ej, stary, patrz, ja latam.
Masz strzały?
Ja też latam.
Oh yeah.
Jakbym <laughs> zleciał.
Dobra.
Ale nie wejdziesz tu.
Wejdę, wejdę.
Kurde.
Ale ty nie wejdziesz.
No nie!
Ooo.
Jezus!
Stary łap diaksa.
No, tej, ty do mnie strzeliłeś? Ty pszczela, ty pszczela!
Nie.
Weź się kryj! Żeby nie tracić na deathmatch! Kryj się!
O stary.
Trzy, dwa, jeden, go!
Jeszcze nie ma klepy, stary. <laughs> Ej, dawaj, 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 dawaj.
Ej, tego makiaka, makak, makak.
dawaj. Ma.
On mnie fokusuje tej, ja się go boję.
Nie, na, dawaj, na tego, co ma mniej hapsów.
<laughs>
<laughs> Dawaj, spychamy go, spychamy. Chodź, chodź, chodź.
Ja się klepię z typem!
Idę ci pomóc, idę ci pomóc. O, dobra, dobra.
Zabiłem.
Chodź, stary, na tego. Klepa.
Klepiesz.
Dawaj, teraz na rączki, na rączki, na rączki, stary.
Dobra, ja, jak prawdziwi mężczyźni.
Ale poczekaj, najpierw mi się te, najpierw mi się zregenerują hapsy.
Wyrzuć trochę rzeczy. Mi też się muszą zregenerować, czekaj. Masz full ten? Nie rób mi no.
Dobra, dobra.
Patrz. Zjedz sobie ten tort. A mogę cię chlebem klepać, czy nie? To po...
Ja będę ci, da, ja będę ciebie rybą klepał, okej?
Nie, ale ja, ja, ja chcę łapką, jak mężczyźni, tak piąchami.
Dobra, masz jeszcze śnieżkę, będziemy mogli się spychać jak już. Dobra. Trzy.
Nie, ja muszę mieć full H P. Stary. Ale nie ma, że wbiegniesz w itemy i bierzesz coś.
Okej, dobra.
Nawet jak weźmiesz jakiś przedmiot, to bijesz przedmiotem. Ale kusi te diaksy wziąć, nie? Czekaj, za chwilę mam pełne.
A jak mi wejdzie miecz akurat? Na przykład tak?
No <laughs> co ty? Co to było? Ej no, weź ten miecz wywal.
Tak. Ale ja potrzebuję hajsu, stary.
No, na razie! Idź, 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 idź. Nie, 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 nie. No Jezus, ja ci tylko jednego hita dałem.
O, wygrałem. <laughs>
No żal, ja nie gram z tobą. Na razie, fu.
Dobra, no to ziomeczki, do następnego odcinka. Nara! Puu!